W te świąteczne dni życzymy Państwu w nowym roku zwycięstwa nad rosyjskim agresorem oraz wywalczonego i bardzo oczekiwanego pokoju na Ukrainie. Niech nowy rok obdarzy każdą rodzinę połączeniem wszystkich jej członków. Życzymy szczęścia, zdrowia, wszelakiej pomyślności, a także optymizmu, cierpliwości i wytrwałości, mocy ciała i ducha. Dziś kontynuujemy naszą relację z 19. Ogólnoukraińskiego Festiwalu Polskiej Kolędy na Żytomierszczyźnie, który odbył się 14 grudnia w Żytomierzu. Ma status pierwszego etapu eliminacji do Międzynarodowego Festiwalu Kolęd i Pastorałek imienia księdza Kazimierza Szwarlika w Będzinie. Organizatorami festiwalu są Korosteński Związek Polaków na Ukrainie, Żytomierski Obwodowy Związek Polaków na Ukrainie, Stowarzyszenie Kongres Oświaty Polonijnej. Do udziału w festiwalu kwalifikowani są wykonawcy zgodnie z regulaminem Międzynarodowego Festiwalu Kolęd i Pastorałek w Będzinie. Zwycięzcy Ogólnoukraińskiego Festiwalu Polskiej Kolędy biorą udział w festiwalu w Będzinie oraz w Festiwalu Kolędnicy Żytomierza na Śląsku przy wsparciu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego. Impreza służy podniesieniu znaczenia mniejszych miejscowości zamieszkałych przez Polaków, upowszechnieniu doświadczeń, trwaniu polskości w duchu tradycji Kościoła katolickiego i świąt Bożego Narodzenia. Jednocześnie wpływa to na relacje polsko-ukraińskie, tym bardziej, iż ma miejsce w regionie o najwyższej liczbie etnicznych Polaków na Ukrainie. Występuje uczennica Polskiej Sobotnio-Niedzielnej Szkoły imienia Ignacego Jana Paderewskiego Złata Kalużna, kierownik muzyczny Walentyna Tepła. Brzmią kolędy A wczora z wieczora oraz Nocka ta radosna.
A wczora z wieczora, a wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora przyszła nam nowina, przyszła nam nowina, Pana rodzi Syna, Pana rodzi Syna. Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, nieogarniowego, nieogarniowego. Za wyrokiem boskim, Za wyrokiem boskim w Betlejem żydowskim, Betlejem żydowskim. Pastuszkowie mali, pastuszkowie mali, w polu w tenże spali, w polu w tenże spali. Czy oni z północy, czy oni z północy świata z nieba toczy, świata z nieba toczy. Całe oznając, całe oznając, czobę pokazują, czobę pokazują. Gdzie Pana dzieciątkiem, gdzie Pana dzieciątkiem, wolem i osłonkiem, wolem i osłonkiem. Ніч свята радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйму великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос родився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос родився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, та людям добра воля. Сповнені радості до хліва побігли, до Єсапали. Слава святому новорожденому Богу віддали. Слава святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, і людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, та людям добра воля.
Polski dziecięcy zespół wokalny Dzwoneczki Żytomierskiego Obwodowego Związku Polaków na Ukrainie pod kierownictwem Jadwigi Poliszczuk oraz Iryny Kaczaniuk-Garbowskiej zaśpiewał kolędy Pójdźmy wszyscy do stajenki, W grudniowej nocy, Haj Isus małe dycia.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów ciekawy, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Marię, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Marię, Matkę Jego. Grudniowe noce, zimowe noce, Dziecięko Boże, zimno dygoce, Idzie przez pola pokryte szronem, wiatr mu wydzwania piosenki znajome. Hej, kolenda, kolenda, hej, kolendy to czas, do Andrzeja do schronienia mu da. Hej, kolenda, kolenda, hej, kolendy to czas, do Andrzeja do schronienie mu da. Tyle tych domów i okien tyle, może go schronią choćby przez chwilę, może przez gardło do serca ludzie, może nakarmią, nim dalej pójdzie. Hej, kolenda, kolenda, hej, kolendy to czas, do Andrzeja do schronienie mu da. Hej, kolenda, kolenda, hej, kolendy to czas, do Andrzeja do schronienie mu da. Grudniowe noce, zimowe noce, Dzieciątko Boże, zimno dygoce, idzie przez pole pokryte szronem, wiatr mu wyzwania piosenki znajome. Hej, kolenda, kolenda, hej, kolendy to czas, do Andrzeja do schronienie mu da. Hej, kolenda, kolenda, hej, kolendy to czas, To ojcze, to schronienie mu da. Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.